Easy go.
Cześć, siemaneczko widzowie, witam was w drugim odcinku z nowej gry na naszym kanale. Wiem, że miał być odcinek wczoraj, ale nie wyszło, więc jest dzisiaj. Pamiętajcie, dobiliście aż 6,5 góra, czy tam 7. Za to bardzo dziękuję, czyli myślę, że seria wam się jakby spodobała, w sensie początek, jakby pierwszy odcinek wam się spodobał. Mam nadzieję, że tak samo wam się spodoba drugi odcinek. Dzisiaj trochę tak jakby będziemy robić więcej misji niż w pierwszym, bo w pierwszym było takie bardziej wprowadzenie i tak dalej. Przypominam, że jak dednę, to jakby koniec pierwszej serii, zacznie się jakby druga, ale to wtedy zacznę w taki sposób. Nie, możecie napisać w komentarzu, czy takie coś może być. Żebym napisał żebym to, co teraz przechodzimy, to dajmy minie tam parę lat, dajmy i to, co mam, tą fabułę, którą przeszedłem już trochę, to zaczniemy od tej fabuły, którą po prostu robię normalnie, co nie? Czyli będziemy robić te już inne misje, które po prostu wam przeminą, przez to na przykład, że zginąłem, co nie? Wiecie o co chodzi. Mam nadzieję, że skumaliście. I pamiętajcie, 5 w górę to kolejny odcinek. I subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Dobijamy 250 subskrybentów i lecimy aż tak do 1000. Mamy już 237, za to wam bardzo dziękuję. Się trochę przejęzyczyłem. Dobra, lecimy tutaj na misję.
Doktorze? Halo? Ktoś tu jest?
Camden, jesteś tam? Szlag.
Miałem dostać szczepionkę.
Co? Nie, nie. Lek uśmierzający. Nazywa się antyzyna. Tylko łagodzi objawy. No, siadaj. Antyzyna opóźnia nieuniknione. Tyle udało się GRE.
Nieuniknione, więc nie ma lekarstwa?
To jest odmiana wścieklizny. Na razie nie ma lekarstwa, ale zobaczymy. Robię testy na antyzynie i zakażonej tkance. Wynalezienie jest możliwe. Myślę, że go znajdę.
Serio? Sądzi pan, że potrafi to zrobić?
Z pomocą doktora Camdena tak. Chyba tak. Gdzie ja położyłem tę strzykawkę?
Kim jest doktor Camden?
Kolega ugrzązł w sektorze zero. Tam, gdzie wybuchła, <laughs> powiedzmy, epidemia. Cały czas współpracujemy ze sobą przez radio. Na pewno lepiej by nam szło, gdyby połączenie było lepsze. No i gdyby moje stare eksperymenty udały się. Próbowałem wstrzykiwać zrekombinowanego wirusa do kawałków mięsa, a potem rozrzucać je po całym mieście. W nadziei, że część zarażonych je zje, a wtedy będę mógł obserwować wyniki i do czegoś dojść.
Jak poszło?
Ech, to nic nie dało. Wstyd mi, że zmarnowałem na to tyle czasu. W każdym razie trzymanie antyzyny w rezerwie nie ma sensu. Ech, dobra, jestem zajęty. Idź do swoich zadań. Ech, co to ja miałem?
Brecken wysłał najlepszych ludzi, by pilnowali tego miejsca.
Dobra.
Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń. Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
Spike? Jestem Crane.
Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób. Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał. Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam. Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z GRE wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa, a bez antyzyny mamy przerąbane. Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień, bo każde wyjście w nocy to proszenie się o śmierć. Ale dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu.
Co mam zrobić?
No jak mówię, iść tam po nocy to samobójstwo. Byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zastawiał pułapek. A tak robiłem. Brecken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić.
No dobra, co to za pułapki? I jak je uzbroić?
Zobaczysz sam, ja cię pokieruję. Tylko pamiętaj, bez pułapek Brecken nie przetrwa nocy. A jeśli nie wróci z antyzyną, będzie po nas wszystkich. Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę. Moja robota. Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.
Okej.
I teraz tak, patrzcie, jeśli chodzi o umiejętności, to ci, co wiedzą, to wiedzą, ci, co jeszcze nie, to mamy tylko poziom przetrwania, poziom zwinności, poziom siły i poziom legenda, ale to pewnie będzie na sam koniec. Będę dostawać co jakiś czas punkty umiejętności i napiszcie w komentarzu pod dzisiejszym odcinkiem, bardzo bym chciał, żebyście napisali pod co pierw idziemy, czy pod przetrwanie, czy pod zwinność, czy pod siłę. Jak na razie właśnie tutaj sobie to pierwsze odblokuję, a później w resztę w odcinkach to piszcie, będę czytał wszystkie komentarze, jakie będziecie pisać co do tego. Okej, przyszykuj ciała, skrzynie, samochody, szafki, a nawet pojemniki na śmieci, by znaleźć broń, pieniądze i komponenty do tworzenia przedmiotów. Użyj zmysłu przetrwania pod Q, by wyróżnić obiekty warte przeszukania. Przeszukaj otoczenie, by znaleźć ogromne zamknięte skrzynie pozostawione przez innych ocalałych. Zwykle znajdują się one na dachach poza zasięgami zombie i zawierają broń i inne wartościowe rzeczy. Okej. To lecimy. Trzeba tych zombiaków omijać. Nie chcę się sobie z nimi bić zbytnio. Bo nie chcę tak szybko dednąć.
Okej, najpierw bryka. Podnieś maskę i podłącz akumulator. To powinno włączyć pułapkę.
Okej.
Mówi Jade. Czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuję pomocy.
Jestem na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
Ty jesteś Crane, prawda? Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji. Jest na podwórzu, opodal Wefy i Mirmaru, otoczony przez zombie. Musimy mu pomóc.
Zajmę się tym.
Okej, czyli lecimy do następnej misji. Jeszcze sobie trochę więcej miejsc porobimy. O kurde. Nie, nie, nie.
Żeby ich jak najbardziej omijać, bo serio nie chcę dednąć w tym momencie. Kurde, moje umiejętności do skakania są słabe. Jak to się męczy. Tutaj trzeba wejść.
Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni.
Uważaj na siebie, Crane.
I go w plecy. I go w głowę. Wow. Deda śmieciu. Na kolana śmieciu. Czego nie rozumiesz, no? Właśnie. Bez głowy zostałeś. Jaki twój los robisz?
Szlag. Obawiam się, że dla niego już za późno.
Wow.
Cholera. Dobra, kończ sprawę. Tylko niech nie cierpi.
Załatwione.
O, rura.
Niech to szlag.
Nie miałeś wyboru. To już nie był człowiek. Teraz szybko. Ciągle musisz włączyć światła. Tylko wtedy to miejsce będzie bezpieczne w nocy.
Okej.
Cholera.
Jak ci?
Gdzie tu mam skrytkę? Mam tu kawę, rurę. To nawet nogę od stołu. Okej.
Włączyłeś światła?
Już prawie. Daj mi chwilę.
Czemu to? Ale sam teraz czuję takie lekkie przycinki, co nie? Tak jak mi się obraz rozmazuje. Nie lubię tego. Muszę sobie coś jeszcze włączyć, widzę. Bo ogólnie mam grafikę na średnią i nie mogę niżej dać, to jest najgorsze. Abym... O, szybko to pokażę. Aha, nie mogę rozdzielczości zmienić, fajnie. Gdzie mam wszystko na niskie? Chyba że to...
To powyłączać. A to nie wiem, czy będę musiał włączyć grę i włączyć to. To kiedy indziej to zrobię. Ogarnę sobie po prostu ten całkiem.
Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zere. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome. Ale chcemy zobaczyć jego wyniki. Na wypadek, gdybyśmy się mylili.
Jade, załatwione.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia. Spike zaznaczy je później na twojej mapie. I Crane, dziękuję. Oddaję głos Spike'owi.
A
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę. Niedaleko masz następny samochód.
Jasne.
jeśli chodzi o to na przykład jakbym dednął w którymś tam odcinku szybko i by był ten drugi sezon, co nie? No to już jak ktoś ma z was na przykład, przeszliście tam dajmy z 10% fabuły, tak jak ja na przykład mam powyżej 10% fabuły. Ogólnie jak przeszliście chociaż troszeczkę fabuły, to będzie możliwość grania ze znajomymi i wtedy możecie dodawać mnie do znajomych i na przykład w drugim sezonie możecie grać już ze mną, co nie? Wiecie, można zrobić w ten sposób, że
Na ulicy roi się od zarażonych.
będziecie jakimś przypadkowym, co nie?
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
W drugim sezonie. Ale to się zobaczy,
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
jak to będzie. Okej. Jak stąd idą, jak stąd idą.
O kurde. Ale się... O kurde. O kurde, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Trzeba jakoś ich stąd odciągnąć. Miałem tylko petardy. Róbcie mi stąd wyjazd, bo chcę zrobić tą misję. Dawaj, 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 dawaj.
Spike, skończyłem z samochodem.
Ja stąd spadam.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać. Niedaleko masz kolejną pułapkę. I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Szlag by to.
Chłop mi zwych.
Nie wiem, to na szybko robiłem, sorry widzowie, ale to na szybko robiłem, za bardzo skupiony, żeby mnie nie dopadł zombiak jakiś. Gdzie to jest? Tu.
Imponujące ustrojstwo.
3 razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
Dobra, teraz tutaj. Skoczę? Kurde. Ze mnie parkurowiec nie będzie. To ja wiem. Jeszcze dwa mi zostały. Ostatnie. Myślę, że po tych dwóch będzie można kończyć. Ale zacząłem przycinać. Szkoda, że nie widzę FPS-a, będę się ogarnąć, żeby był widok na FPS-y. No i to będzie bardziej pomagać, jak będę miał widok na FPS. Okej. Tylko tutaj nie spaść. Jest. Za pierwszym widzę, widzicie co? Jednak coś za mnie będzie kiedyś. Mi tam światło widzę przeszkadza.
Dobra, lampy gotowe.
Więc jesteś gotowy na kolejne zadanie. Lepiej się pośpiesz.
Zamknę. Sorry za krzesło, ale tak skrzypi, że to masakra. Trochę stare, dobra.
W końcu przeżyła świecę na live, co nie trochę staro już jest. No, muszę je jakoś pominąć. Dobra, z poziomu zwinności. Takie pierwsze sobie teraz uzupełnię. Okej, ostatni.
Cholera! Spike, w całej dzielnicy siadł prąd. Co jest grane?
Ech, nie, znowu? Dobra, słuchaj. Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź. No i ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego. Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie.
O nie. Ja wiem, co to będzie. Co tutaj ten element? Niestety, ale wiem.
Jezu, co to takiego?
Frajer. Kurde. Zmutowany pajac. Dobra, widzowie, nim się zajmiemy w trzecim odcinku, ja wam dziękuję za oglądanie. Jak chcecie widzieć, jak tego potwora zabijamy, albo coś z nim po prostu robimy, to dawajcie to 5 w górę, to kolejny odcinek. Już będzie trzeci odcinek, ale tego jednego tego sobie zabijamy. No chodź, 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 chodź. Dobra, tu się schowam. To strasznie wygląda. Dobra, jednak się jeszcze nie żegnam. To sobie wezmę. Sobie wezmę. Nie mam wytrychu. Alkohol. Tu coś jest. No, zrobimy, jednak to zrobimy. Chyba. F, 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 F.
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie?
Elektrykę zostaw mnie, okej?
Aha.
Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy. Będziesz tam musiał spędzić noc.
O kurde. Potwór. Nie, nie, nie. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Ale ciebie też przyszło. A ty mnie zostaw. Pal się. Wyjazd, śmieć. Że ci matka jeden jeszcze nie żałowała. Dobra. Uciekamy prosto od niego, jednego nie pokonujemy. Jednak trochę przedłużamy odcinek. Lecimy do bezpiecznej strefy i w bezpiecznej strefie już zakończymy odcinek. Jeśli chcecie długie odcinki, to piszcie oczywiście. Będę brał pod uwagę wasze wszystkie komentarze. Czy długie odcinki, czy krótkie, czy też będzie ten intro nowe. Ale napiszecie, czy te intro może być do tej serii, czy nie, bo to jest takie w sumie zwykłe. Ale wybrałem. Ciężko znaleźć takie, by dopasować. Ja nie mogę. Ja to ma jakieś morskie oko na klacie. Wzrost siły. O kurde. Nie. Spadać ode mnie. Idźcie do tego chaosu. Idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam. Mnie zostawcie w spokoju. Zostaw mnie. Ja się męczę za szybko. Co to ma być za jakiś pogromca zombie, który szybko się męczy? No. W końcu jakaś skrzynka. Kawa. Kabel. Ja nie mogę w końcu. O kurde.
O, w mordę!
Co to kurde było? Doktorze, tu KL Crane.
Ona chyba takie,
Crane! Jak mogę ci pomóc?
wiecie,
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
walnięte.
Niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
Dobra. Dziennik bojowy. Czekajcie, chcę zobaczyć, co jest. Ja mam dwie apteczki, dobra, mam 100 HP. Dobra. No cóż. Ja wam dziękuję, w tym miejscu kończymy. I w trzecim odcinku się w tym miejscu widzimy. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, 5 po górę to kolejny odcinek. Miał być wczoraj, a jest dzisiaj. Ale tak jak mówiłem, że jest, to jest. Mimo nie po dwóch dniach, po trzech, ale jest z intrem, jest trochę dłuższy na pewno. Raczej, bo 30 minut, tam było chyba ponad 30, trochę nawet krótszy, ale z intrem trochę pewnie będzie dłuższy. No cóż, ja dziękuję za oglądanie. Miłego dnia, popołudnia, wieczoru. No i co, do następnego. Siemano.